Cześć wszystkim! Czy opłaca się kupować drogie tarcze, czy jednak te zwykłe, najtańsze z marketu wystarczą? Zanim odpowiem, to prośba ogromna o komentowanie, jeśli macie zdanie na ten temat, lajkowanie i kliknięcie przycisku obserwuj. Bardzo napędza mnie to do tworzenia kolejnych filmów dla Was. A wracając do odpowiedzi, to to zależy. Macie tutaj dwie tarcze na filmie. Jedna to zwykła z P S B za osiemdziesiąt złotych, nawet firmy nie pamiętam. Druga to od firmy Ferrati, obydwie dwieście trzydzieści. Ta od Ferrati kosztowała około dwieście trzydzieści złotych. Z moich wyliczeń wynika co najmniej dwadzieścia procent szybsza tarcza od Ferrati, a czas to pieniądz. Szerokość części z diamentem na tarczy od Ferrati jest też około sześćdziesiąt procent większa niż tej tarczy marketowej, także to też wpłynie na żywotność jej. Sami odpowiedzcie, sami sobie wyliczcie, czy Wam się to opłaca. Moim zdaniem, dla mnie osobiście jak najbardziej. Przyciśnijcie przycisk obserwuj po więcej tego typu bądź podobnych treści. Komentujcie, jeśli macie swoje zdanie na ten temat. Lajkujcie. Na razie, cześć.